Dziewiątym miejscem pielgrzymowania szlakiem księdza Sopoćki jest kaplica przy ulicy Poleskiej. Drewnianą kaplicę Świętej Rodziny w domu mieszkalnym przy ulicy Poleskiej urządzono w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Dom ten został podarowany przez osoby prywatne Zgromadzeniu Sióstr Misjonarek Świętej Rodziny. Tu od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego aż do śmierci w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym pełnił posługę duszpasterską i w ostatnich latach życia mieszkał ksiądz Michał Sopoćko. Był on bardzo zatroskany o dobro duchowe wiernych. Przyczynił się do powstania w tym miejscu ośrodka duszpasterskiego. Przy ulicy Poleskiej posługiwał od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego aż do swej śmierci. Zainspirował siostry misjonarki do rozbudowy kaplicy. Wprowadził codzienne nabożeństwa, głosił Słowo Boże, spowiadał. Gromadził wokół siebie czcicieli miłosierdzia Bożego. Na początku lat siedemdziesiątych, gdy potrzebował opieki z racji na wiek, zamieszkał tu na stałe w pokoju, które udostępniły mu siostry. Do ostatnich dni, nieraz z wielkim już trudem posługiwał w kaplicy i pracował w domu, przygotowując publikacje dotyczące miłosierdzia Bożego. Tu odszedł do Pana w opinii świętości dnia piętnastego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Dalej szlak wiedzie w stronę ronda Świętej Faustyny Kowalskiej, ulicy Tysiąclecia Państwa Polskiego, do Sanktuarium Miłosierdzia Bożego przy placu Błogosławionego księdza Michała Sopoćki.